Siemaneczko, mordeczki, z tej strony Gołębie Ziutka Budapeszty i nie tylko, już miałem być gołębie <laughs> wujka. Nie, dlaczego? Jestem dziadka, mam pocztusy i nie tylko pocztusy. Chodzą. O. Usiadły. W górę się patrzą. Trzeba im pomóc wrócić. No. No. Leci stado. Jak nie wrócą? Wtedy by było. Ale ich dużo jest. Jak nie wrócą, to nie wiem, co to za pocztusy jakieś, które nie wracają. O, lecą do domu. Bocian tam lata. Nic tu nie widzę, bo słońce mnie razi. O, poszły. Poszły do domu chyba. No nie. Czerwony został. I chyba groch został. No ja nie mogę, no. Chyba że to dziadka. Wziąłem samicę jeszcze tak. Miałem wziąć więcej, ale nie udało mi się złapać tych więcej. Za jasno, bo tylko te złapałem. Jak nie wrócą, to to są jakieś krzyżówki, może nie pocztusy. Ja no nie żartuję, chyba to są pocztusy. Jakbym ja tutaj wypuścił pocztowego, który przyleciał do mnie, to on już by był dawno w domu. No to ten to dziadka. No to jeden pocztus już poleciał do domu. W takim razie.
Tamte strony to proste, jak polecą, to maju. Może zostanie ta samica? Ale dziób ma otwarty. Zmęczył się. Ale to chyba dziadka. Tak. Nie chce się. Gorzej, jak zabiorą dziadka gołębie. Ale nie. Dziadka gołębie nie takie głupie. O. Aż. Tam już samica na ciebie czeka, czerwony. Na jajkach. Pudełko. Muszę zabrać, bo tutaj jeszcze z tamtych puszczań pudełka są. Tutaj w budce. Jeszcze babci ich nie zebrała. Trzeba pocztusowi pomóc wrócić do domu. Jak tu zostanie, to ja nie wiem. To samicę wezmę. O, czerwony. Nie no, już poszły teraz. I to... A, no to wrona. No to już nie mogą te dwa iść tam. No nie. Nie. Posztus już poszedł. Ta. Poleciał. Tylko samica została. A to ona już może zostać. Po prostu tam. Nie wiem, czy go widać, ale poleciał już do domu. Ja tu nic nie widzę, słońce mnie razi. Ale już go nie ma. No i ty już tu zostań, nie wiem, się z Kingiem parujesz. Dobra, idę te pudełka pozabieram.
Dobra. Cięcie robię. Dobra, jestem już u gołębi dziadka. Skorupki tu widzę. O, są młode, powykrute. Matko jedyna. Te skorupki pozabieram. Chwila. Tutaj. Chwila. Już zabieram skorupki. Się młody kluje. Młody się kluje. Ale czy on żyje, czy on nie? Chwila. On się kluje. A to drugie jajko? Bełt. Tak? Czekaj. To bełt. <clears throat> To w takim razie trzy młode będą. Widzowie, chyba jeden młody, on nie przeżyje. Tak patrzę i słucham, to nie było słychać, że jakby on ten skorupkę rozwalił, ale nie wiem. Kurde, akcja była, wziąłem tego bełta, to jajko, położyłem, skatulało się, spadło, ja wziąłem je, żeby wywalić. Kurde, rozbiło mi się na ręce. Najgorsze, co może być. Siedzi ta samica. Niech siedzi. Dobra, robię cięcie i coś dogram później w domu, jak dojadę. No chyba, że ta samica zostanie, to też to już dogram tu. A ty samicy szukasz, to leź tam do niej. No. Ale zapachniało jakimś jedzeniem. Kaszę ktoś gotował chyba. Dobra, cięcie. Dogram wam tu jeszcze, samica jest, do tego samca leci. Przepraszam. No może zostanie. Ja już jajko zabrałem, bo ona tak się do Kinga pcha, że ja nie wiem. No i ona się krzyżuje z tym Kingiem. Nie wiem, czy to Kinga jajka, czy to... Ale mi się wydaje, że to jej, bo King, samica ma inne jajka znosi. No. Pogoda jest fajna. Nie widać, żeby jakieś gołębie latały. Do dziadka dawno gołąb przyleciał. Nie chodzi mi taki, co ja przywiozłem. Tylko taki, nie wiadomo czyj. Dawno. Jeszcze chyba, co Patryk nagrywał ostatnio. Nie wiem, kiedy to było, parę tygodni temu. Nagrał odcinek o obcych gołębiach.
O, nagram wam go. Co to może być zaraz? Kiedyś tak przyleciał do dziadka i tak został. No. Gorąco dzisiaj. Dobra, cięcie robię. Tak wam powiem, to tutaj tych par trochę za mało jest. Tak, o, jedno, jedyne jajko bubełciu, a tak by było może jeszcze jedna para. Może od wujka coś przywiozę. Ale to nie wiem. Tylko mam dla was takie zadanie bojowe. Jak wiecie, 100 subskrypcji do czerwca może. Do wakacji na przykład może. To może przywiozę jakiś lot od wujka do dziadka. Jakieś samice może. Pocztowe, niepocztowe, boki, nie boki, takie te. No, to nie wiem, ile będzie tych sztuk, może nie wiem. Może dwie. Jak się uda złapać. Jak się jednego złapie, to już tam ciężko wejść. Ja raz wyłapałem gołębie tam cioci i wujka mojego. To już jak z domu wychodziłem, to już wylatywały, bo wiedziały, że ja tam idę chyba. No. Nie wiem, co ona się tak patrzy, ta samica w górę, ale no. Siedzi sobie te samce, oni nie gruchają do niej, tylko do samców. Nie wiem, o co im chodzi. Dobra, cięcie robię. Cięcie. Wróciły samce, wróciły. Siedzą se. A jak? Latający bok. O, lata sobie. Ta, to bok. Dobra, dzięki. To będzie na tyle dzisiejszego odcinka. Tutaj są samica nowy nabytek. Była już na dworze dzisiaj. Tak sobie siedzą gołębie. Młody. Stamtąd. O, jajko kolejne. Kolejne takie fajne będą. No nic. Zostawcie łapkę w górę. <clears throat> Subskrypcję. I dziękuję wam za 72 subskrypcje i żegnajcie do następnego odcinka.